Dobra, trzeba. Wierzę.
Pod schodami.
Leży pałac.
Plecy.
Nie, dobra.
Plecy.
Pod B ma 0. Brawo.
Kurwa.
Lewej.
Na drewnie.
Koma bit.
Na drewnie jeden.
Pałac leży.
Nice.
Leży okno.
Lewej.
Tak, zdjęty.
Weź smoka, short,
Leży.
Short nie leży.
short uwaga, short uwaga, puszujemy.
Uwaga pod drewnem, nice.
I leży.
Robicie coś?
Na drewnie, low, nice.
Seta jeden.
Short jeden.
Dobra.
Exit.
To jest taka chyba.
No, nie.
Ten jest.
Do prawej. Dwóch jest. Do lewej.
Brawo.
Nice.
Leży.
Short na blisko, uwaga.
Nice.
Był wcelowany nie we mnie, cześć.
Ławka spa leży.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Leży, no.
Pałac, pałac, wyjazd. Pałac dużo, pałac dużo.
Kon leży jeden.
Ale da.
Nie patrzę.
Okno leży.
Nice. Pakę gdzie mamy?
Rampa.
Rampa.
Brawo.
Nice.
Cofnęli z paką.
Leży pałac.
Kiedyś te.
Nice.
Idę B, idę B, idę B, nie patrzę mid, uwaga.
Uwaga, bo mogę zagrać rampę dwóch znowu.
Biało, nic nie widzę.
No zabiłeś, zabiłeś, zabiłeś.
Też mam biało.
Zabiłem?
Odpuszcza pałac.
Mid. Krzesło, krzesło.
Leży, leży.
Pod oknem jeden.
Ej, under, under, under i boxy, under boxy, box.
Leży under.
Rampa, rampa jeden do prawej.
Smoki CT.
Mam pakę.
Możesz. Cofaj jak możesz, cofaj, bijemy.
Ja od apsów już jestem.
Brawo.
Undera wyszedł.
Nie widzę. Pałac jest.
Pałac i rampa jest 100%.
Under leży.
No B cicho, czysto.
Brawo.
Cześć.
Widzicie pakę?
Balkon.
Dobra, idę.
Co ja kupiłem, no?
Brawo.
Paka leży.